W piłkę nożną można grać zawsze i wszędzie. Grają chłopcy i dziewczynki. Tradycyjnie w listopadzie w Szkole Podstawowej nr 10 imienia Bolesława Zwolińskiego w Sieradzu rywalizowali w turnieju szkolnym. Na boisku spotkały się 4 drużyny chłopców i 3 dziewcząt. Rywalizacja we wszystkich meczach była niezwykle zacięta. Każdy chciał wygrać. Turniej w największej sieradzkiej podstawówce nieprzypadkowo organizowany jest w listopadzie.
Wiecie, że dzisiaj nie chodziło tylko o sport, tak? Ale o to, żeby poprzez sport uczcić bardzo ważną rocznicę, rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Wiecie, która to rocznica? Bardzo dobrze. 96. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości.
Dzieci nie przepadają za akademiami, dlatego w dziesiątce tę ważną rocznicę uczciły na sportowo. Na zakończenie turnieju wszyscy mogli spróbować tortu upieczonego specjalnie z okazji Święta Niepodległości.
Pan Patryk, pani dyrektor, wiemy, a my będziemy dalej. A my będziemy dalej.
Cierpliwość! Cierpliwość!